W ostatnim czasie mamy do czynienia z presją cenową, która pojawia się z rynków światowych. Ceny energii, ceny żywności znalazły się na bardzo wysokim poziomie, głównie z uwagi na spekulacje na rynkach terminowych, na rynkach derywatów. Cena ropy wprawdzie nie przekroczyła tej ceny maksymalnej z dwa tysiące ósmego roku, ale cena baryłki ropy wyrażona w złotych doszła do poziomu porównywalnego jak w dwa tysiące ósmym roku, bo wtedy dolar kosztował dwa złote, teraz kosztuje prawie trzy złote, a więc cena bliska stu dziesięciu do stu dwudziestu dolarom na rynku londyńskim dawała wyższą cenę w złotych niż nawet ta maksymalna cena z dwa tysiące ósmego roku. Ponieważ na to zjawisko, na ten proces nałożyły się jeszcze takie zdarzenia jak wojna w Libii i braki dostaw z tego kraju na rynki, szczególnie europejskie, konieczna była międzynarodowa akcja, międzynarodowa interwencja krajów zrzeszonych w Międzynarodowej Agencji Energii, które podjęły decyzję o, o uwolnieniu rezerw, tak aby w ciągu lipca sześćdziesiąt milionów baryłek znalazło się dodatkowo na rynku. Dzięki temu spodziewamy się obniżki cen, dzięki temu będą niższe ceny benzyny, niższe ceny oleju napędowego. Konsumenci odetchną, szczególnie w czasie wakacji. Bardzo istotne jest, żebyśmy w Polsce sprawnie wdrożyli te przedsięwzięcia i w Ministerstwie Gospodarki już przygotowaliśmy rozporządzenie, które pozwoli w najbliższych dniach firmom uwolnić zapasy, a tym samym obniżyć ceny i myślę, że będziemy to widzieli na stacjach benzynowych. O ile tylko nie nastąpią jakieś gwałtowne wydarzenia na rynkach międzynarodowych, na przykład teraz ostatnie informacje obniżające rating Portugalii mogą zachwiać kursem walutowym, a to w oczywisty sposób będzie wpływało też na ceny paliw. Bardzo ważna jest międzynarodowa aktywność i reagowanie aktywne na te procesy, które są na rynkach globalnych.